Najlepsi reżyserzy Ron Howard Reżyserował Toma Hanksa w Plusku, Carta Russella i Roberta De Niro w Ognistym Podmuchu. Toma Cruza i Nicole Kidman w Za Horyzontem. Kevina Bacona i Billa Paxton'a w Apollo 13, Rasela Crowa w Człowieku Ringu, Franka Langele we Froście Nixonie i znowu Toma Hanksa w Kodzie Leonarda da Vinci oraz Aniołach i Demonach. Zdobył Oscara za piękny umysł. Nazywam się Ron Howard i zapraszam na program z serii Najlepsi Reżyserzy. O kim dziś będzie? Jesteśmy w jednym z moich gabinetów w Beverly Hills. Dzielę go z moim wspólnikiem, Brianem Brazierem. Urodziłem się w Duncan w Oklahomie, rodzinnym mieście mamy. Ojciec był w siłach powietrznych i mama nie chciała, żebym przyszedł na świat w bazie wojskowej. Nie zostaliśmy w Oklahomie. Ojciec wrócił do bycia aktorem i pojechaliśmy do Nowego Jorku. Mieszkaliśmy w Queens i szybko dopisało nam szczęście. Akurat organizowano casting dziecięcy do kręconej w Europie podróży. Rodzice długo się zastanawiali. Uznali, że to może być jedyna okazja, żeby odwiedzić stary kontynent. Postanowili odłożyć mój zarobek na studia. I tak w 1958 roku zarobiłem w Wiedniu pierwsze pieniądze. Po powrocie do Stanów. Przeprowadziliśmy się do Kalifornii, która stała się telewizyjną stolicą kraju. Niedługo potem zacząłem występować w Andy Griffith Show i już się nie rozstałem z tą branżą. Kiedy grałem w programie Andy'ego, wszyscy przewidywali, że zostanę reżyserem. Nie wiem dlaczego, bo ja wcale tak nie myślałem. Na dziesiąte urodziny dostałem kamerę i zacząłem kręcić. Andy Griffith i Aaron Rubin mi 8mm Tata bardzo do tego zachęcał, ale jakoś się nie wciągnąłem. Sytuacja się zmieniła, gdy odkryłem kino. Obejrzałem Boni Clyda. Film, który miał na mnie największy wpływ. Podobnie absolwent, który bardzo mnie poruszył. Chociaż byłem 10 lat młodszy od głównego bohatera. Od dziecka otaczali mnie reżyserzy. Ojciec pracował w teatrze, a ja grałem w telewizji. Wielu tamtejszych twórców zaczynało od aktorstwa. Coraz częściej odwiedzałem kina i uświadomiłem sobie, że reżyseria umożliwia niezwykłe podróże. To otworzyło mi oczy. Byłem przyzwyczajony do mechanicznej, bezrefleksyjnej pracy w telewizji. And it, it it really opened my eyes, and it was so different, of course, from the kind of factory, almost manufacturing process of traditional Hollywood television at that at that time, and even the movies. Pena i Seta sort of quality. Zrozumiałem, że może być inaczej, że film może być wyjątkowy i wartościowy. Straciłem dla kina głowę i zacząłem poważnie myśleć o reżyserii. Miałem 12 czy 13 lat. Pierwszy dzień kręcenia Złodzieja Samochodów wypadł tuż po moich 23. urodzinach. Byłem szczęśliwy i podekscytowany, chociaż nie obyło się bez zgrzytów. Zaczęliśmy od długiej sceny dialogu. Z perspektywy aktora nie była trudna, ale nie wiedzieć czemu szło nam jak po grudzie. Producenci postawili tylko jeden warunek, żebym pilnował tempa pracy, bo inaczej producent wykonawczy będzie wściekły. Obserwował pracę na planie. Siedział w milczeniu, ale wyczułem, że traci cierpliwość. Podczas przerwy na lunch pomyślałem, że to jedyny moment na ogarnięcie się. Byłem załamany. No ale z pomocą przyszedł autor zdjęć, wspaniały Gary Graver. Dzięki niemu po powrocie na plan ruszyliśmy z kopyta. Producent był zadowolony i już nie przychodził sprawdzać jak nam idzie. Upewniłem się, że jestem stworzony do stania za kamerą.

Sztukę Frost Nixon wystawiano w Danmore Waterhouse niewielkim londyńskim teatrze. Znałem jej autora od roku czy dwóch, chcieliśmy razem pracować. Nie mogłem się doczekać zekranizowania tego przedstawienia. Kiedy nagle dowiedziałem się, że o materiał walczy wielu znakomitych reżyserów, uświadomiłem sobie, że pomijając potencjalne nagrody i zarobki, po prostu cholernie chcę zrobić ten film i muszę to sobie wywalczyć. Wsiadłem do samolotu do Londynu. Zapewniłem twórców, że zrobię świetny film z rewelacyjną obsadą. Frank Langella i Michael Sheen to fantastyczny wybór. Sporo. Naobiecywałem i bałem się, czy podołam, ale bardzo mi zależało na tym projekcie. Wiedziałem, że z rewelacyjnej sztuki zrobię równie dobry film. Piękny umysł. To projekt wynaleziony przez Briana. Od razu się za niego zabrał, ale ciągle natrafiał na problemy. Akurat nakręciłem Grincha. Na pracę nad pięknym umysłem stanęły w martwym punkcie. Brian uznał, że nie chce czekać z tak fantastycznym filmem. Kiedy dał mi scenariusz do przeczytania, niemal natychmiast powiedziałem, że chcę to nakręcić. Nie zatrudnił mnie po znajomości. Wielu twórców interesowało się tym filmem. Było interesujących które Akiva Goldman. Jeśli chodzi o komercyjność, to ja nie mam do tego nosa. Mam na swoim koncie filmy, które odniosły sukces, ale to kwestia szczęścia. Nie miałem pojęcia, że Apollo 13 czy Kokon będą hitami. A trafiły na listy najbardziej dochodowych filmów roku. Z kolei produkcje, o których myślałem, że będą wielkie, robiły klapy. Nie umiem przewidywać, czy moje filmy odniosą sukces. Ale na szczęście Brianowi nieźle to wychodzi. Dla mnie liczy się tylko to, czy historia wciąga, czy bohaterowie czarują i czy będę umiał dobrze to pokazać. Ognisty podmuch to było wyzwanie. Zafascynowało mnie, jak Greg Wyden opisywał ogień. Zrobił z niego prawdziwą postać. Moim zadaniem było pokazać tę postać jak najlepiej. Mieliśmy nadzieję, że dzięki efektom wizualnym zrealizujemy naszą wizję. To były początki ery efektów specjalnych. Parę lat wcześniej nakręciłem film Willow, więc wiedziałem, ile można zdziałać dzięki komputerom. Brakowało specjalistów od efektów i po kilku próbach doszliśmy do wniosku, że komputerowe płomienie wyglądają słabo. Postawiliśmy na prawdziwe. Alan Hall eksperymentował w specjalnym laboratorium. Wypróbowywał różne materiały palne, opracowywał bezpieczne metody rozpalania płomieni i manipulowania nimi. Większość tego, co widać na ekranie, to prawdziwy ogień. Praca była trudna i czasochłonna, ale efekty zapierają dech w piersiach. Oczywiście korzystaliśmy z komputerów, ale w minimalnym stopniu, dosłownie w kilku scenach, przy szerokich ujęciach. Kiedy skończyliśmy kręcić, byłem w niebo wzięty. Jestem dumny z tego, co osiągnęliśmy. Kilka osób spaliło sobie brwi, ale poza tym zero wpadek. Przy takiej produkcji to spory sukces. Niełatwo było wybrać obsadę, zwłaszcza od twórcę roli Jima Lavella. Kevin Costner jest do niego bardzo podobny. Więc chcieliśmy go zaangażować, ale nie był zainteresowany. Akurat zajął się reżyserią, nie miał czasu. Zadzwonił do mnie mój agent, który reprezentował też Toma Hanksa. Powiedział, że Tom fascynuje się kosmosem i zawsze chciał zagrać astronauty. A do tego dobrze zna historię misji Apollo 13. Niedługo potem odniósł wielki sukces rolą w Filadelfii. Przyjaźniliśmy się. Miło wspominałem pracę nad Pluskiem. Doszliśmy z Brianem do wniosku, że właściwie czemu nie? Tomowi zależało na roli. My zyskaliśmy znane nazwisko. Gdzie to było? to nawet kiedy nominowano go do Oscara, niektórzy się dziwili, że go zatrudniliśmy. Pytali, czy kręcimy komedię. Jim Lovell zastanawiał się, czy Forrest Gump dobrze go zagra. Wystarczyło jedno spotkanie z Tomem i przestał mieć wątpliwości and they said really he said you want gump to play me tom włożył w ten projekt całe serce kiedy film wszedł do kin ludzie się przekonali że jest świetnym aktorem dramatycznym and by the time the movie came out people also understood you tom was as well and it wasn't even an issue by oscars Kiedy kręciliśmy w Princeton, odwiedził nas John Nash. Russell obawiał się tego spotkania. Doskonale go rozumiem. Okazało się, że niepotrzebnie się denerwowaliśmy. John okazał się być wspaniałym facetem z dystansem do siebie. Dużo z nim rozmawiałem co ułatwiło mi dawanie Russellowi wskazówek, a i on wiedział dzięki temu spotkaniu, jak się zabrać za rolę. John rozumiał, że jego przyjazd dużo dla nas znaczy. To było niezwykłe. Siedzieliśmy w jednym pokoju z genialnym Johnem naszym. Z początku nie mogłem wydusić ani słowa, a Russell stanął na wysokości zadania i poprowadził taktowną rozmowę. Kiedy kręciliśmy Plusk, wytwórnia pozwoliła nam zatrudnić debiutanta. Tom miał na swoim koncie udział w jednym serialu, no ale dobrze wypadł na castingu, więc go zaangażowaliśmy. W filmie jest bardzo zabawna scena, kiedy widzowie już wiedzą, na główny bohater jeszcze nie ma pojęcia, że ma do czynienia z syreną. Idą na randkę do restauracji. I kiedy dziewczyna dostaje homara, zjada go w całości. Daryl miała wątpliwości, bo była wegetarianką. Nie chciała jeść skorupiaka a ja szanowałem jej poglądy. Próbowaliśmy zrobić sztucznego homara, ale się nie udawało. Przecież nie schrupałaby plastiku. Kiedy przyszło do kręcenia, nieźle się namęczyliśmy. Daryl powiedziała, że spróbuje homara, ale potem zaczęła płakać, bo nie potrafiła się zmusić do jedzenia. Nakręciłem twarze gości restauracji, a w międzyczasie ekipa usunęła z pancerza mięso i nafaszerowała go tłuczonymi ziemniakami. Wyjaśniłem Daryl, że już wszystko gra i nie musi jeść mięsa. Sam ugryzłem, żeby pokazać, że rozwiązaliśmy problem. Udało się. Daryl zagrała świetnie i nie uroniła ani jednej łzy. Kręcąc człowieka ringu, chciałem uchwycić dwie rzeczy. Po pierwsze, pokazać widzom, przez co przechodzi bohater grany przez rasela. A po drugie, przybliżyć im świat boksu i walk. Nie było łatwo. Ciągle powtarzaliśmy ujęcia. Chwila grozy nastąpiła, kiedy Russell wybił sobie podczas treningów Bark. Russell Crowe Trzeba było zrobić operację, potem czekała go rehabilitacja. Kręcenie kolejnych scen było niebezpieczne. Podziwiam Rassela za odwagę. Potwornie się stresowałem, że coś mu się stanie. Starałem się nie powtarzać ujęć, ale czasem było to konieczne. Russell nie oponował. Zagrał bardzo wiarygodnie i widzowie wciągnęli się w tę historię. Ale there were times when I did. Sometimes it would be a third or fourth take because, you know, I had something I was trying to do, Russell supported it, and I think it's what um helps draw the audience into that journey. Zawsze chciałem pracować z Jimem Kareem i nakręcić z nim komiksowy film. To było coś niesamowitego. Jim. Jim świetnie się odnalazł w roli Grincha i stawał się nim już podczas prób, mimo braku charakteryzacji. Kiedy był zrobiony na Grincha, dosłownie odbierało mimowę. Opanował grę w kostiumie, ale było mu bardzo ciężko. Zakładał kostium i soczewki. Zaangażował się całym sercem. Wykazał się ogromną odwagą. Kiedy przypominam sobie chwile, w których czuł się tak słabo, że zaczynał się dusić i omdlewać. To było straszne. Ale Jim się nie wycofał. was literally in in the Grinch costume laying on the floor trying to calm himself down even a, hyperventilating having to breathe into a brown paper bag in order to get through the shooting day and so it was that arduous and yet when the cameras would roll ready and action this and this come out just like Nick.

Nie lubię wskazywać swoich ulubionych filmów, zastanawiać się, z którego jestem najbardziej dumny. Mogę co najwyżej opowiedzieć o tym, jakie doświadczenia wiązały się z ich tworzeniem. Najważniejszy był pod tym względem Apollo 13. Stanowił wyzwanie. Kręciliśmy w stanie nieważkości. Spotkałem ludzi, którzy chodzili po księżycu. Wspaniałego Jima LaVera. Współpracowałem z bliskim kumplem. Film odniósł sukces. <gryny> Równie miło wspominam kręcenie za horyzontem, bo zgłębiłem historię rodziny. Film powstał w Montanie i w Dublinie. To było niezwykłe doświadczenie. Ważnym filmem jest dla mnie Spokojnie Tatuśku. Najbardziej autobiograficzna produkcja w mojej karierze. Moje dzieci były wtedy małe. Ciągle kręciły się po planie. Pracowaliśmy w Orlando, więc w dni wolne chodziliśmy do Disneylandu. To były piękne czasy. To był taki Reżyseria to dla mnie sposób na życie. Uwielbiam wciągać się w niezwykłe opowieści i dzielić się nimi z ludźmi. Pokazywanie widzom tego, czego się dowiedziałem o danym środowisku i bohaterach, jest niezwykłe. Każdy film to przygoda, nieważne, czy chodzi o produkcję typu Spokojnie, tatuśku, Frost, Nixon, Willow, czy Kot Leonarda da Vinci. Dziś kończę 57 lat. Mam nadzieję, że jeszcze długo będę pełen energii i zapału do pracy. Clint Eastwood właśnie kręci dla mojej wytwórni film, w którym Leonardo DiCaprio gra J. Edgara Hoovera. Clint ma 80 lat i wciąż robi świetne filmy. Jest moim idolą. Liczę, że opowiem jeszcze wiele fantastycznych historii, które będą się Wam podobać. Wersja polska na zlecenie HBO SDI Media Polska. Tekst Anna Marodan. Czytał Paweł Bukrewicz.